Witam Was, kochani. Wczoraj dojechał do mnie nowy multiplikator B F S. Jest to nowość na AliExpress. Jest to pierwszy multiplikator B F S sprzedawany przez znaną już Wam markę Purelure. Jest to multiplikator o nazwie Zana, także tak jak ich patyk, który mają w swoim sklepie już od jakiegoś czasu. I jest to, tak jak już wspomniałem, ich pierwszy produkt tego typu obrandowany ich logiem. Wcześniej oczywiście sprzedawali jakieś tam multiki zarówno do B F S, jak i chyba cięższego łowienia, ale były to multiplikatory marki D M K. Tutaj mamy już ich pierwszy taki produkt z tym logiem. No i sprawdźmy, jak to wygląda, jak to się prezentuje, co z tego będzie, no bo na oczekiwania są jakie są co do tego produktu, bo już samo opakowanie, o co zaraz Wam pokażę, prezentuje się naprawdę jakościowo bardzo fajnie. A jak to wyjdzie dalej, tak naprawdę dowiemy się dopiero po pierwszych testach nad wodą. Teraz zobaczmy sobie, co tam w środku tego pudła jest schowane. No dobra, zaczynamy. Zobaczcie, pudełko, tak jak pokazywałem, jest dosyć spore. Otwiera się na zatrzaski magnetyczne. Co my tu mamy? Jakaś gratisowa plecioneczka zero cztery. Tu mamy opakowanie z szpulą tuningową, którą zdecydowałem się też zamówić. Wagę tej szpuli sprawdzicie sobie na stronie przedmiotu. Nie mam niestety wagi jubilerskiej, żeby sprawdzić. Zobaczcie, tutaj jest łożysko ceramiczne. No i szpula prezentuje się w taki sposób. Bardzo dobrze wszystko zabezpieczone. Można być pewny, że nie przyjdzie uszkodzony podczas transportu w tej formie. To jest multik. Tutaj w takim pokrowcu. Zobaczcie, jaki fajny pokrowiec Purelure nam w cenie dostarcza. I multiplikator prezentuje się tak, ale do niego za chwilę wrócimy. Pokażę Wam, co jeszcze jest tutaj grane w środku.
Rękawiczki też dostałem w gratisie. Nie wiem, czy e, dla mnie, bo dla mnie, e, czy każdy, kto zamówi e, taki multiplikator, dostanie te rękawiczki. No i trzy opakowania Easy Shinerów w takim samym białym kolorze z jakimś takim przezroczystym brzuszkiem. Dobra, to mamy za sobą pudło, jego zawartość. Oczywiście tam jest jeszcze instrukcja, schemat i tak dalej. Teraz wróćmy do samego multiplikatora. Multiplikator prezentuje się następująco. Sprawdźmy, jak drag clicker gra. O, fajny dźwięk. To już e, inna trochę liga niż tych pierwszych multiplikatorów, które były e, jakieś dwa trzy lata temu dostępne na AliExpress. Także naprawdę fajne. No muszę Wam powiedzieć, że spasowanie praktycznie nie ma żadnych luzów. Szpula trochę tutaj. O, jest kliker w tym pokrętle szpuli. Bardzo fajna praca. Nawet nie będę smarował. Hamulec e, tutaj jest rzutowy. Od skali od zera do sześciu. Tak, damy na trójeczkę. No i pokrętło, znaczy przepraszam, panel boczny zdejmujemy tym sposobem, że tutaj odpinamy tą zawleczkę. O, tu jest ten hamulec, takie połączenie trochę hamulca z Daiwy oraz z Shimano. No i ta szpula oryginalna, która jest głębsza niż ta tuningowa, chociaż wagowo one są zbliżone do siebie. Tamta będzie trochę lżejsza chyba, cztery dziesiąte grama, już nie pamiętam. I tu mamy oczywiście na szpuli łożyska japońskie marki D M K i w panelu bocznym tak samo.
I cyk, zamknięty. No łożysko zauważyłem, że jest trochę w smarze, także trzeba je będzie oczyścić. Nie spodziewałbym się tutaj, że ta szpula będzie się długo kręcić. Chociaż nie jest źle. Bardzo fajny, bardzo malutki, leciutki multik z ramu, zrobiono z aluminium. Także no, prezentuje się całkiem spoko. Za to, co dostałem w tych pieniążkach, jestem bardzo zadowolony. Także resztę oczywiście po testach nad wodą. Jeszcze jedno, kochani. Multik opisany jest przez producenta jako narzędzie do rzucania przynętami od trzech i pół gramów do siedemnastu. No, z tymi siedemnastoma gramami bym nie przesadzał, bo nie wiem jak tutaj bebechy w środku, czy to wytrzymają, szczególnie jeżeli będziemy używać jakichś obrotówek większych niż dwójki, prowadząc je w nurcie pod prąd, no to myślę, że nam skutecznie takie przynęty mogą zniszczyć ten multiplikator. Nie ma co się oszukiwać, ale jeżeli będziemy go używać do połowu miękkimi przynętami, które nie stawiają jakiegoś wielkiego oporu, będziemy to robić rozsądnie, to myślę, że spokojnie te dwanaście, czy może czternaście gramów na tej szpuli będzie do osiągnięcia. No chociaż wróżką nie jestem, tak naprawdę to jest kwestia sprawdzenia i przetestowania go, zobaczenia jak ten mechanizm w środku, z czego on jest wykonany i ile on przetrwa. Aczkolwiek wracając do szpuli tuningowej, ta szpulka z ceramicznym łożyskiem, warto też będzie sobie wymienić, jeżeli będziemy z niej korzystać na stałe, łożysko na ceramiczne też w panelu bocznym. Myślę, że spokojnie pozwoli nam rzucać około jednego grama, jeżeli patyk będzie dobrze dopasowany, linka będzie gładka i cienka. No ja nie łowię tak nisko multiplikatorami, wolę do tego klasyczny spinning X U L. No ale są różne przypadki, no niektórzy lubią się tak bawić. Także ta szpula myślę, że spokojnie od jednego, nie wiem, do siedmiu gramów. Na tej trzy i pół ona rzuci mniej, ta szpula. To jest taka sama szpula jak jest w Micro Monster Pro od Kingdoma i Micro Monster Pro rzucałem półtora grama plus kajtek dwucalowy i to to latało bardzo fajnie. Także myślę, że tu będzie ten sam przypadek, że tam od dwóch, dwóch i pół grama na tej szpuli już będzie sobie na pewno radził. Oczywiście łożyska do czyszczenia. Na tą szpulę możecie też sobie założyć jakieś hybrydy, będzie jeszcze niżej wtedy startował.
Także myślę, że narzędzie będzie dosyć uniwersalne już nawet na tej szpuli z założonymi hybrydami. Z tą, no to już fajny akcent, fajna zabawa, ale trzeba do tego interesu wtedy dopłacić. Reszta po testach nad wodą. Trzymajcie się, strzałeczka.